Dzisiaj pokażę, jak używać fartucha. Pokażę, jak zakładać fartuch na kokpit kajaka. Więc na początek zakładam fartuch na siebie, czyli po prostu wkładam w niego nogi. Najpierw jedna, później druga. Dopasowuję go odpowiednio na wysokość, tak żeby mi pasował. No i wsiadam do kajaka. Kiedy już jestem w kajaku, najpierw tutaj zakładam tylną część. Staram się, żeby gumka, która jest naokoło całego fartucha, weszła tutaj jak najlepiej. Następnie pamiętam, żeby ucho fartucha było na zewnątrz i wywijam w ten sposób przednią część, żeby ta guma była do góry. Tutaj łapię kciukami i wypycham jak najmocniej do przodu. Czyli robię taki ruch, że tu trzymam i tutaj e, opierając się jednocześnie na nogami na podnóżkach, wypycham do przodu i zakładam. Jeśli tutaj się nie założył, to robię to w ten sposób i fartuch jest e, założony. Teraz, żeby fartuch zdjąć w wypadku sytuacji, e, w której potrzebuję po prostu wyjść z tego kajaka, wyjść z kokpitu, no to albo pociągam mocno za ucho do siebie, albo po prostu najpierw przed siebie, a później do siebie. I jeszcze raz, na początku tutaj zakładam z tyłu. Fartuch będzie się lepiej zakładał, kiedy będzie delikatnie zmoczony, więc można to zrobić, wtedy będzie e, łatwiej. Jak już mam założone z tyłu, mniej więcej tutaj do tego miejsca, wywijam przód. W ten sposób biorę rękę, kciuk, oba kciuki stawiam tutaj blisko ucha. Pamiętam, żeby ucho było tu, nie może być pod spodem. I w tym momencie naciągam fartuch, tutaj przyciągam i jestem, jestem zapięty. I znowu, żeby fartuch zwolnić, zdejmuję i wychodzę z kajaka.